Oj. Ja mam samych gigantów w domu. Ja przez nich człowieku siwieję. Zaraz, no teraz a propos takich rzeczy. Przy, przypomniałem.
No.
Teraz mamy marzec, nie? Do wysy Polish, listopad, nie?
No, no, no.
Grudzień, styczeń, ma, e, ma, marzec, no nie?
No.
No czekaj, e, grudzień, styczeń, luty, marzec, nie?
No, no, no.
Cztery miesiące, no nie?
No.
Od listopada.
No.
Wiesz, ile w domu zrobił?
Ile?
Zgaduj.
Nic.
Nie, grzejnik przykręcił w łazience.
No to chociaż tyle, nie?
<laughs> Rozumiesz? Przez człowieku, no przez cztery miesiące, kurde, grzejnik tylko przykręcił. I to jeszcze na, na dwa razy, bo raz źle. Bo tak przykręcił, że, że zawór urwał.
No jak, jak?
I musieli go odkręcać, wymieniać zawór i przykręcać od nowa. A taki grzejniczek. Ten łazienkowy taki mały, wiesz.
Daj ta spokój.
Chłopie, przez, no przez cztery miesiące siedzenia w domu, bo przecież on nie pracuje, ani nic. No nie.
Ładna brama, nie?
No? Bardzo ładna.
I zobacz, tu jeszcze jakieś bajorko jest.
Bajoro. Trochę miękki teren. Chyba jakby to była jakaś obora, nie? Nie, to całe cztery. Nie, jednak cofam. Chyba dom mieszkalny jakiś to był.
Wiesz co? Ta kłódka spełnia teraz naprawdę bardzo ogromne znaczenie, nie? Żeby nikt się nie włamał.
Bardzo, tak.
Tu jest jakieś wejście.
To tam nie ma nic takiego.
E tam nie ma, drzewo urosło.
To chyba miał w planach to robić, bo no jak chodzi o płot i o bramę, to nowe.
No, no. I całkiem ładna. Kurde, zdziwiłbym się, aby ten dom przed nami był opuszczony. Ale chyba nie jest. Nie?
Ten?
No ten, ten, patrz, ten i ten.
Zaraz zobaczymy. No, wydaje ci się, że ktoś tu mieszka?
Chyba nie. Zobacz, jak to wygląda.
Zasłonki są. Też miękko. Dobra.
Po zimie.
Nowy strych.
O. Super.
O, przyklejony na pół. Jeszcze żarówki są.
Ale nam się okaza trafiła.
To jest regał z wersalką?
Nie, obok siebie są.
Nie. Zobacz.
Myślisz, że są razem?
A, to jest chyba tapczan taki chowany. Tak mi się wydaje. Czekaj. Zobaczymy. Tak.
Aha.
To jest tapczan chowany. O, zobacz.
Wow. Super.
Jeszcze tak.
Ej, patrz. Tam coś jest. Później zobaczymy.
Łazienka. Znaczy, no, tak można to nazwać. Toaleta.
Mhm.
Tu drzwi są za jakieś zamurowane.
Kuchnia.
Chyba tak.
Na pewno, bo jeszcze kafle są.
Ty patrz. Na, na górę to raczej nie będziemy wchodzić, bo może zaraz pęknąć.
No, nawet zobacz, jaki jest łuk.
Aha, aha. A to pójdziemy na naokoło.
A, to są te drzwi.
Mhm.
Tędy byśmy wyszli. Ale
Aha. I tam jest strych.
można by zobaczyć z ciekawości tak. No coś jest w takich starych, opuszczonych domach. Nie?
No. Zobacz, jaka fajna sionka tutaj jest.
Widziałem. Wiesz, jakiś dziadek z babcią wychodziły herbatkę.
Nagram sobie to z tamtej strony jeszcze.
Pomieszczenie od dachu.
I wychodek.
Ale tam można wejść jeszcze.
Idę, idę. Zaraz se wszystko zerknę.
Do kibelka?
Eee, do kibelka to raczej chyba nie.
Ale tu zobacz, no, nowe pustaki. Suporki.
No, no. Ale tu jest super. Wow.
Dobra, może najpierw tu chodź. Jest mniejsze. O, praktycznie to tu nic nie ma. No wiadomo.
Co? A.
Wszędzie. Gdzie by się nie poszło.
To fajnie wygląda. Klimaty takie Indiana Jonesa.
Super, super.
I tu jest naprawdę nowe robione. Zobacz.
No, no.
Widzisz?
Mhm. Jak też ktoś przesiadywał. Dobra.
Przytrzymaj mi telefon.
Dobra.
Tak, rzucę okiem.
Uważaj na siebie.
No praktycznie to nic tu chyba.
Możesz nagrać kamerą.
Fajnie to wygląda, jak cały ten winogron jest obrośnięty, cała, cały ten dom.
Super. Jeszcze są na okna te takie, te coś, co się, wiesz.
No, jak to się mówiło? No te zasłony takie, tak?
No, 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 no. Idziemy zobaczyć, co tam jest tamtą stronę jeszcze chwilę.
No zobacz. O, to widać, że już taka... Ja, mnie, mnie się wydaje, żebyś ją pchnął, to by sama poleciała. Nie wejdziemy tędy. Tu nawet schody są.
Ja bym tu bardzo nie wchodził.
Myślę, że jak wejdziemy na minutę, to się nic nie stanie. Widzisz?
Dobra, wyłazimy stąd.
Jeszcze zerknę tu. Tutaj to się trzyma na szafie.
Kurde.
Jak chcesz tutaj, to wejdę tam nawet.
Nie, nie, nie. To jest... W każdej chwili się może zawalić. O, przez okienko zobaczę. Fu.
Z tej strony. No ale to pole jest niesamowite. Zaraz się wyczerpię, to, to zmienię baterię po prostu.
Akurat to wróciliśmy niedawno.
No, no, no. Cyk. Gdzie ta chałupka jest? Tutaj, bo uciekła mi z kadru. Ja cię ustawię, nie martw się. Tu se stań i zobaczę, jak wyglądasz. Zobaczymy sobie tą chałupkę jeszcze. Jeszcze se pójdziemy tam. Pozostało tylko dziesięć procent baterii. Spoko. Wyczerpię to, to do końca.